To najbardziej sensacyjny zwycięzca Euro. Zasubskrybuj nasz profil, aby nie przegapić kolejnych ciekawostek piłkarskich. Mistrzostwa Europy w 2004 roku przeszły do historii jako najbardziej zaskakujący turniej w historii Euro. Wygrała wówczas Grecja, która jeszcze chwilę wcześniej przegrała z Polską w meczu towarzyskim. Grecja nigdy wcześniej nie odnosiła sukcesów na wielkich turniejach. Przed Euro 2004 raz grali na Mistrzostwach Europy i raz na Mistrzostwach Świata. W obu przypadkach odpadając bez wygranej. Bukmacherzy dawali im kurs 150 do 1 na zwycięstwo. Grecja rozpoczęła turniej sensacyjnym zwycięstwem 2-1 nad Portugalią, w której grali młody Cristiano Ronaldo, Deco, Figo i Rui Costa. W drugim meczu zremisowali 1-1 z Hiszpanią, a mimo porażki 1-2 z Rosją wyszli z grupy dzięki lepszemu bilansowi bramkowemu. Grecja od tego momentu grała mecz za meczem jak z podręcznika defensywy. Ćwierćfinał 1-0 z Francją. Grecy wyeliminowali mistrzów Europy, strzelając gola po rzucie rożnym. Półfinał 1-0 z Czechami. Złoty gol Delasa w dogrywce dał im awans do finału. Finał 1-0 z Portugalią. Grecy ponownie zmierzyli się z gospodarzami i ponownie ich pokonali. Tym razem po golu głową Angelosa Christeasa. Grecja wygrała turniej, strzelając tylko 7 goli w całym Euro i nie tracąc żadnej bramki w fazie pucharowej. Ich styl gry był krytykowany jako antyfutbol. To jedna z największych sensacji w historii piłki nożnej.